Krzysztof Borys, witam i zapraszam na Panoramę Sport. A zaczynamy od meczu eliminacyjnego Młodzieżowych Mistrzostw Europy. Na stadionie w Gdyni reprezentacja Polski gra z Portugalią. Dla biało-czerwonych spotkanie ma już tylko charakter prestiżowy, gdyż Polacy szansę na awans zaprzepaścili kilka dni temu na wyjeździe jeden do czterech przegrywając z Rosją. Inaczej sprawa wygląda, jeżeli chodzi o naszych rywali, gdyż Portugalczycy w przypadku wygranej mają nawet teoretyczne szanse na zajęcie pierwszego miejsca w grupie. W pierwszej połowie lepsze wrażenie sprawiali piłkarze z Półwyspu Iberyjskiego, a podopieczni Stefana Majewskiego dali się zepchnąć do defensywy. Trwa druga połowa meczu, gra się wyrównała, ale na stadionie w Gdyni wciąż bez bramek. W trudnej sytuacji postawili się gdańscy żużlowcy. Podopieczni Stanisława Chomskiego we Wrocławiu przegrali ze Spartą różnicą aż czternastu punktów i mocno zredukowali swoje szanse na pozostanie w Enea Speedway Ekstralidze.
Tak wyglądało spotkanie pomiędzy Lotosem Wybrzeże a Spartą Wrocław, które odbyło się w sezonie zasadniczym. Wtedy gdańszczanie pokonali rywali z południa Polski różnicą pięciu punktów. Teraz zwycięstwo musi być trzykrotnie wyższe.
W własnym domu i ściany pomagają, także wierzę, że staną nawet na rzęsach i postarają się odrobić te czternaście punktów.
Do tego niezbędna jest jednak dobra i równa jazda wszystkich zawodników. Jednak w tym aspekcie jak na razie lepiej spisują się zawodnicy z Wrocławia. Wczoraj aż czterech podopiecznych Piotra Barona zakończyło spotkanie z dorobkiem większym niż dziesięć punktów. Wśród gdańszczan taką zdobyczą mógł się pochwalić tylko Niki Pedersen.
Jeżeli do niezawodnego Niki Pedersena, tu mamy gwarancję, do być może jeszcze jednego takiego występu Sucheckiego dołoży coś Gafurow, Pieszczek zdaje się jest po tej swojej żużlowej smudze cienia, po wywalczeniu brązowego kasku.
W gronie punktujących kibice Wybrzeża chcieliby również zobaczyć Thomasa Johanssona. Jednak występ Szweda stoi pod dużym znakiem zapytania.
Jest mocno potłuczony, narzeka też na, na, na bóle odcinka szyjnego, tam ma przynajmniej naciągane mięśnie, no i jest zmuszony odpuścić starty w Anglii i w Szwecji. Jeżeli chodzi o jego no, udział w następnym meczu, no to nie umiem teraz powiedzieć, no wszystko się rozstrzygnie koniec tygodnia.
Mecz o być albo nie być w żużlowej Ekstralidze w najbliższą niedzielę o siedemnastej.
W Gdyni odbyła się szesnasta edycja turnieju koszykówki ulicznej Wzgórze Streetball Challenge. Pomorze znów pokazało, że jest polską stolicą basketu. Do rywalizacji przystąpiło ponad pięćdziesiąt drużyn, nie tylko z województwa pomorskiego. Trzyosobowe ekipy toczyły pojedynki na dziesięciu boiskach o wymiarach czternaście na czternaście metrów. W odmianie koszykówki ulicznej zawodnicy grają na czas lub na określoną ilość punktów, a rzucają do jednego kosza. W Gdyni rywalizowały koszykarki i koszykarze w kategoriach do lat czternastu, siedemnastu oraz w klasie Open, czyli bez limitu wieku. Gra w golfa nie należy do najłatwiejszych sportów, szczególnie trudne jest, widząc oddalony o kilkadziesiąt metrów dołek, obliczenie, z jaką siłą należy uderzyć piłeczkę, by ta wpadła do niego bądź zatrzymała się jak najbliżej. Przed jeszcze większym wyzwaniem stanęli uczestnicy turnieju golfowego dla niewidomych, który odbył się w Pętkowicach koło Wejherowa.
Turniej Zobaczyć golf rękoma, odbywający się w ramach charytatywnego rotariańskiego turnieju golfowego, jest kontynuacją akcji Pomóżmy zobaczyć świat rękoma. W zeszłym roku dochód z zawodów został przeznaczony na makietę żurawia gdańskiego, która już służy niewidzącym turystom. Na pomysł zorganizowania turnieju dla niewidomych wpadł Wacław Laszkiewicz.
W tym roku zbieramy na podobne projekty, chcemy następne zabytki w ten sposób pokazywać rękoma. Zobaczymy jeszcze, co to będzie, ale na pewno widząc, że cieszy się to dużym powodzeniem wśród osób niewidomych, to, to jest to dobra idea i na pewno będziemy dalej zbierać.
Impreza wzbudziła ogromne zainteresowanie wśród obecnych na polu zwykłych golfistów, którzy niekiedy wręcz odrywając się od swoich gier wraz z rodzinami postanowili kibicować niezwykłym sportowcom. Oprócz przyjaciół i rodziny sportowców amatorów wspierały także sportowe gwiazdy.
Świetnie, że tutaj Rotary stworzyły taki turniej. Wiem, że to już jest jedenasty turniej, ja jestem po raz pierwszy, ale na pewno nie po raz ostatni. Zawsze, zawsze wspieram chętnie szczytne cele i, i rzeczywiście, jeżeli tylko możemy jakoś pomóc, my golfiści nie tylko, bo, bo przyjechało naprawdę bardzo dużo osób i gości zaproszonych, także mm, tym ludziom, którzy są w potrzebie, to zawsze, zawsze jesteśmy do dyspozycji.
Po paraolimpijskich sukcesach naszych sportowców niewidomi golfiści pokazali, że można stawić czoła przeciwnościom losu i dzięki treningom i wytrwałości osiągnięciami zbliżyć się do profesjonalistów. Za przygotowanie zawodników do turnieju odpowiedzialny był Wacław Laszkiewicz.
Problemem był e, zamach golfowy, stworzenie tego zamachu, e, upodobnienie struktury i ciała jako takiego do wahadła. Ja stworzyłem specjalne urządzenia, które pomagały stworzyć tą wizualizację taką i, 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 i zrozumieć ruch.
Zwycięzcą został Norbert Odrobina, który potrzebował tylko dziesięciu uderzeń, by umieścić piłkę w dołku.
Teraz to wszystko w wieczornym wydaniu Panoramy Sport. Powiemy więcej o meczu Polska-Portugalia. Zapraszam, do zobaczenia.